Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kamaz. W tym odcinku zobaczymy sobie piękny pojazd szóstego tieru S U sto, czyli niszczyciel y, czołgów radziecki. Na mapie Prowincja, czyli prawdopodobnie pierwszy raz w ogóle ta mapa na kanale będzie pokazywana. Spowodowane jest to tym, że ta mapa jest zaledwie do siódmych tierów właśnie, siódemki to max, które na niej grają. No i pierwszy raz w sumie wylosowało. My, jest, są dwie opcje w zasadzie grania tej mapy. Przynajmniej dwie, które ja tutaj polecam. Jedna to jest pojechanie sobie tutaj za kamień i spotowanie całego tego podjazdu pod nasze czołgi. Tylko jest ono trochę ryzykowne, bo jeśli tam się dostanie spota, artyleria ma wrzuta, taki F V na przykład trzysta cztery, jak jest w tej bitwie, na spokojnie nas może stamtąd wyjmować. No i jeśli ktoś nam podjedzie na blisko tutaj, no to my wysolować go raczej możemy mieć duże trudności, a pomocy tam jakiejś specjalnej nie ma od naszych. No jedyne co, to można tam sobie bitewkę spotem rozegrać. Fury niestety dostał, ponieważ Light już pewnie na mida podjechał. O, to co K W trzy robi właśnie. Tylko K W trzy to tam na pewno na Kamo nie pogra. On raczej będzie jechał agresywnie, dopóki czegoś nie zobaczy. Druga opcja, no to podjechać sobie tutaj, wjechać na górę. Ja nie będę teraz stał i snajpił Hori. Wolę sobie zająć pozycję lepszą u góry. Jak widać, mod nam tutaj pokazywał, brakuje dziewięćset do trzech biegłości, wymagania to tysiąc siedemset jedenaście, także nieco większe niż ostatnio na jak pancerze. Jest Tigerek, który tutaj bardzo agresywnie zagrał, aczkolwiek no to jest błąd z jego strony, duży. Ja tutaj jestem w stanie wymienić z nim, bo chciałem po pierwsze dać w niego spota, aby otrzymywać właśnie po spocie asystę, no i dać czterysta. Liczyłem, że może on jednak jakimś cudem nie trafi we mnie. Niestety trafił, ale nic to nie zmienia, bo jest teraz na hita. Niestety nie udało nam się go dobić, ale nie ma już H P praktycznie. Hmm, także Tigerka mamy z głowy. Tutaj jest głowika tym razem, ja sobie szybko przeładowałem na A P C R K. W podziale trzysta dziewięćdziesiąt alfy. Uuu, głowika by prawie nam blinda dała i by się bitwa szybko skończyła. trzysta dziewięćdziesiąt alfy na A P K u mamy sto siedemdziesiąt pięć penetracji, na goldzie dwieście siedemnaście. Haeczki pięćset trzydzieści alfy, sześćset sześćdziesiąt jeden penetracji. Trochę szalałem.
Hmm. Coś możemy stąd zrobić aktualnie. Raczej ciężko. Blindzika chyba nie ma co puszczać. No spróbujemy. Pestek trochę mamy, także na spokojnie. Ten is tutaj on spotował, raczej nic nie będzie. Jakby nam tutaj się stąd wycofał. M osiem, M cztery agresywnie podjechał. Dziwna sprawa. Parkował za jakimś budynkiem, jak widać. Szkoda, bo nikt nie świeci nawet dojazdu. Jak widać, przeciwnicy się bardzo późno świecą. Stał na szybko w K W, ponieważ on już ruszał. No i jak widać, udało się dać pestkę. Zaraz będzie możliwość dania w H lub K W, jeśli oni się w ogóle będą świecić cały czas. Mam wrażenie, że z tym nie będzie tak łatwo. Za bardzo jest to ogarniający po tamtej stronie niestety. O, ja mam spota. T pięćdziesiąt dwa. Ciekawa sprawa, bo w zasadzie nie strzeliłem. Myślałem, że dopiero po spocie jak coś to dostanę spota, ale jak widać niestety nawet bez tego. No i ten Gowik już raz zblindował. I to po raz kolejny, dlatego nie wychylałem. Póki co. Teraz może zdecyduję się dać mu pestkę jedną. Jest one-shotny. Mamy tysiąc siedemset, trzy pestki dane, po asyście sześćset, także yy, no mamy już praktycznie wbite, wystarczy jeden strzał, aczkolwiek szkoda, bo nie widzę perspektywy na wyciągnięcie tej bitwy. To jest w tym wszystkim najgorsze. Próbujemy sobie dać w Churchilla. Widać, skupianie trochę tutaj trwa, aczkolwiek jest dosyć celny ten pojazd. No i znowu mamy spota. Ta pestka co prawda zapewniła nam trzecią biegłość, aczkolwiek no wynik dwa dwieście mnie tutaj nie satysfakcjonuje jakoś mocno. Zobaczymy sobie na statystyki, jakie yy, mieliśmy teraz podczas wbijania tego pojazdu. Ja sobie go, tak jak mówiłem, podszykowałem troszeczkę przed świętami. No, będę miał szansę na blinda, będę miał szansę. Pytanie, czy go trafiłem. Blinda dałem. Niestety nie wiem, czy jeszcze coś tutaj uda strzelić. Spróbujmy, nic nam nie, nie szkodzi. Aktualnie chyba jeszcze spota nie dostaniemy po, tej strza-, po tym strzale. pięćdziesiąt dwa tam praktycznie nie było. Oj, ja teraz spikowałem dosyć mocno. No i niestety mnie dobił w końcu. Mod nam pokazuje dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziesięć, dwadzieścia setnych, żeśmy tutaj wbili na prowincji. Mm.
No i co? S U. Co mogę o nim powiedzieć? Dosyć dobra mobilność jak na T D K. Świetne działo, ja uważam je za świetne. Aczkolwiek zaraz sobie jeszcze zobaczymy w garażu jedną alternatywę yy, działa dla tego pojazdu. Yy, super mobilność, super camo, super działo. To są główne zalety tego pojazdu, a w zasadzie czego więcej chcieć od T D K. Pancerz raczej nie istnieje. No może czasem jakąś piątkę uda się odbić, ale to yy, sporadyczne, yy, sporadycznie to występuje. No wiadomo, działa, coś tam można ewentualnie złapać za zero. A jeśli chodzi o tę bitwę z trzech biegłości, no to mamy tutaj osiemset pięćdziesiąt spota, dwa tysiące czterysta damage'a, także no nie jest to zła bitwa. Ponad trzy K sumowanego w zasadzie, trochę tutaj jak widać yy, uszkodzeń krytycznych żeśmy wbili. Trzecia klasa, trzy biegłości. Yy, Pierwsi pod względem damage'a, niestety nasz tutaj mocno nie, do, nie domagał, cztery zero jak widać i raz, dwa, trzy, cztery, pięć czołgów praktycznie, które robią pestkę, sześć, bo I S to również jedną pestkę tutaj zrobił niestety. No także ciężko, ciężko w takiej bitwie coś tutaj było ugrać. Dwa zestawy modułów, na jakich grałem, to dosyłacz, wentylacja oraz optyka, który grałem teraz na tym zestawie. Drugi to dosyłacz, turbo oraz H P na mapy miastowe. Dwa zestawy pocisków, działo tak jak sobie powiedzieliśmy. Szybko zobaczymy polowe, co tutaj daliśmy, lewo, prawo, prawo. Następnie alternatywa dla działa. Zobaczmy sobie, jest takie działo jak pewna setka, która ma dwieście pięćdziesiąt alfy, sto siedemdziesiąt pięć penetracji, natomiast na goldzie jest już jej dwieście trzydzieści pięć, czyli całkiem, całkiem dobrze. Ma ona lepszy D P M od tej sto dwudziestki dwójki, lepszą wiadomo celność, szybszy czas skupienia. Ja szczerze tym działem nie grałem, przynajmniej teraz od kiedy markowałem ten pojazd, także ciężko mi się wypowiedzieć. Myślę, że może być ono ciekawe, aczkolwiek jednak ja lubię grać z T D kami agresywnie i myślę, że do takiej gry ag-, bardziej agresywnej, gdzie dajmy, y, albo się staramy wymieniać, albo podjeżdżamy w agresywne pozycje, gdzie chcemy dać pestkę i schować, a nie raczej snajpimy z tyłu. Lepsza jest to dwudziestka dwójka, aczkolwiek jeśli ktoś preferuje właśnie granie na dalszy dystans, no to setka może się okazać odpowiednim wyborem. Załoga tutaj przygotowana po prostu, zobaczmy sobie w zasadzie te deki na yy, no kuleją tutaj, raczej średnio są rozwinięte, nie ma, jest dziewiątka do kupienia oraz ósemka. Co prawda są do zbadania za free, ale czekam na jakieś wierzchołki drzewa, aby sobie całe te linie pokupować. Yy, załoga, no myślę, że taka jak na T D K dosyć, dosyć standardowa. Pierwsze trzy perki podstawowe, bija na prawo, maskowanie, następnie coś yy, pod strzelanie, pod spota. Tutaj podobnie.
Kontrolowane uderzenie wybrane, ponieważ ta załoga ma iść na dzika. Stąd właśnie taki wybór. Jakiś tuning amunicji, amunicja, wiadomo, tego typu perki. Czy coś jeszcze o S U chciałbym powiedzieć? Możemy sobie zobaczyć statystyki. Resetowane były statystyki, miałem osiemdziesiąt pięć i cztery, zatem dziesięć procent udało nam się wbić w czternaście bitew przy średnich uszkodzeniach dwa tysiące dwieście dwadzieścia na osiemset spota. Nie pamiętam, jak to by porównać z tym w Jagdpanzerze, tam też coś około dwóch tysięcy damage'a było, aczkolwiek no wydaje mi się, że na tym S U yy, zdecydowanie się przyjemniej grało, przyjemniej się ten damage wbijało, było dużo więcej lepszych bitew i myślę, że na pewno te trzy K sumowanego to jest zdecydowanie więcej niż na Jagdpanzerze. Ogólne statystyki z pojazdu, pojazd odkupowany, stąd tak dużo bitew, sto pięćdziesiąt jeden, tysiąc pięćset na trzysta, także no te jest tutaj porównanie dosyć, dosyć yy, no znaczna różnica, bo tutaj mamy tysiąc osiemset ogólnych bitew sumowanego, a tutaj mamy trzy tysiące, tak, także spora przebitka, cztery tysiące dwieście zaledwie tylko w najlepszej bitwie, siedem fragów. Niestety bitwy żadnej ciekawszej nie mam, takiej, które by mo- można pokazać, takiej turbo, turbo dobrej. A jakiejś przeciętnej nie będę pokazywał, ponieważ w tej też się udało coś nastrzelać, dwa tysiące czterysta na osiemset pięćdziesiąt, tak jak sobie. I co, to byłoby na tyle. Ja bardzo polecam wszystkim ten pojazd. Myślę, że jest mega dobry. Ogólnie ta linia może nie jest jakoś świetna, przynajmniej do dwa sześć osiem, chociaż Tu sto pięćdziesiąt dwa ma super D P M, I S U wiadomo, świetna alfa, obiektem też grałem, był bardzo dobry, natomiast ta dyszka jest taka, jest w porządku, aczkolwiek nie powala ona. Natomiast według mnie to drzewko jest ciekawsze. Tym pojazdem grałem, tym niestety nie, ten według mnie jest turbo, turbo dobry. No ale myślę, że kiedyś sobie je wbiję i może ocenkę, może jakieś zmarkowanie pojazdu się w nich pojawi. A póki co dzięki za odcinek, za wysłuchanie mojego teraz troszeczkę długiego gadania, ale coś było kilka rzeczy, które chciałem tutaj powiedzieć i co. To byłoby na tyle. Do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!